Cześć kochani, z tej strony Tredo z Carnival Team. Słuchajcie, łączę się z wami dlatego, żeby podzielić się bardzo ważną informacją. Od wtorku 26 września rusza zbiórka na Wspieram to na Achtung Cthulhu. Alis Games wydają fantastyczną grę, która w pulpowy sposób przenosi nas w realia II wojny światowej po to, żeby skutecznie natłuc nazistom. Używając oczywiście do tego wszelkiego rodzaju arsenału, w tym wyjątkowej wiedzy brytyjskiej sekcji M i amerykańskiego Majestic. Możecie właśnie wcielić się w mężczyzn i kobiety z alianckich sił okultystycznych. Możemy walczyć jako dzielni bojownicy ruchu oporu po to, żeby powstrzymać złowrogie czarne słońce oraz Nachtwölfe, nocne wilki. Słuchajcie, jeśli jeszcze nie wiecie, zbiórka, która rusza w najbliższy wtorek, ten materiał wleciał na nasz kanał w niedzielę, rozpoczyna akcję na Wspieram to, ale już od jakiegoś czasu możecie zapoznać się z treścią tego systemu, z jego podstawowymi zasadami, a również z pierwszym scenariuszem, w którym moglibyście zagrać, korzystając z broszury Szybki wypad do Francji. Zapraszam Was serdecznie, żebyście pobrali tą broszurę i zobaczyli tak naprawdę, z czym się je Achtung Cthulhu. To jest świetny system, który bazuje na znanej z naszego kanału mechanice 2d20. Możecie zagrać w nią między innymi grając w Dune albo obejrzeć tą Dune u nas na kanale. Jeżeli chodzi o ten konkretny system, to warto jest podkreślić, że mechanika 2d20 została właśnie dla niego stworzona, więc kurczę, no jest skrojona pod konkretnie właśnie granie w Achtunga. Możecie jak najszybciej, moim zdaniem, ściągnąć ten starter, żeby przejrzeć treści, które tam są, żeby zobaczyć przede wszystkim, jak ta mechanika wpływa na tworzenie fantastycznych, filmowych, emocjonujących scen walki, akcji, no i też konfliktu. Konfliktu, który w tym wypadku bardzo często rozwiązywany jest zarówno przy pomocy sprawnego strzelania, walki wręcz, ale także używania mitów i magii przeciwko nazistom. Słuchajcie, Przygoda, która znajduje się w tym scenariuszu, jest moim osobistym zdaniem taką typową, krótką, jednostrzałową historią, która <laughs> zaczyna się od wyskoku i rozpoczęcia desantu w pięknej, uroczej francuskiej okolicy, która niestety zdominowana jest przez siły wroga. W wiosce widać, że dzieją się różne rzeczy, które wskazują, że tutaj nie mamy do czynienia tylko i wyłącznie ze zwykłym wrogiem, ze zwykłymi nazistami. Tutaj na pewno dzieją się złe i okultystyczne rzeczy. Dlatego właśnie tacy bohaterowie jak wy są tutaj potrzebni. Serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście zapoznali się z tą broszurą, zapoznali się ze scenariuszem, no i przede wszystkim też zobaczyli, jakich potencjalnych bohaterów możemy stworzyć. Możemy mieć tutaj czarującą agentkę Daphne Rogers, badaczkę okultyzmu, czy na przykład, słuchajcie, Svena Nielsena, nieustraszonego przywódcę ruchu oporu. To, co moim zdaniem szczególnie może Was zainteresować, to fakt, że ruszająca zbiórka na Achtung Cthulhu w ciągu pierwszych 48 godzin, które tak naprawdę będą troszeczkę dłuższe, bo będą obowiązywały do północy 28 września, czyli ciut dłużej. Zbiórka startuje we wtorek o 10 26 września. I w trakcie tych ponad 48 godzin możecie skorzystać ze świetnych early birds. Szczególnie polecam Waszej uwadze ten, który, no, nie ukrywajmy, ma największy i najszerszy próg wsparcia. Sekcja M za niecałe 400 zł bez złotówki w Early Birdzie obejmuje zarówno podręcznik gracza, podręcznik mistrza gry, zestaw narzędzi MG, czyli ekran i książeczki, które będą do niego dołączone, oraz wszystkie PDF-y i wszystkie odblokowane progi. Myślę, że tutaj warto zwrócić na to uwagę. A jeżeli interesują Was same tylko podręczniki, to myślę, że też to jest świetna opcja, bo w Early Birdzie podręcznik mistrza gry to 189 zł, a z kolei podręcznik gracza to 139 zł. Bardzo dobra cena za to, żeby faktycznie kupić te podręczniki.
Carnival Team dołącza do grona patronów tego systemu i z całą pewnością na naszym kanale będziecie mogli zobaczyć sesje, które rozegramy w tym systemie. Będzie pulpowo, będzie filmowo, będzie emocjonująco. Serdecznie Was do tego zapraszam, a myślę, że wkrótce poproszę o to, żeby przedstawiciele Alis Games, mam nadzieję, że to Vermiin przyjmie to zaproszenie, zresztą już wstępnie o tym rozmawialiśmy, podzielą się z Wami też tutaj na kanale swoimi wrażeniami z prac nad tym systemem, no i zachęcam do tego, żebyście również wsparli ten system. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam Was na Wspieram to łamane na Achtung już w najbliższy wtorek, 26 września o godzinie 10 startuje zbiórka. Do zobaczenia.